Nie rób ludzi w chuja, bo to kłamstwa i żale. Byłem topką na Olisie, tylko to ci przyznaję. Nie umiem składać dwójek, a cię składam, gówniaku. Co to za argument, że mam małoletnich fanów, ty? Prosty rachunek, sukces rodzi odbiorców, rodzi też nienawiść, więc dostałeś parę propsów. Jedyne co mam w dupie, to chuja w twojej mordzie. Usłyszą o mej klęsce, jak tak nazwę numer sobie. Dostałem esa z klipem, 2H przed wypuszczeniem. Mówię, że nie siada i nie czuję się z tym pewnie. Nagle milknie głos w słuchawce, myślę pewnie padł ci fon. O 15 klip na necie, piszesz proszę wrzuć to ziom. To jest wojna moich psycho i hejtów. Odbijam disem wszystko, nie ignoruj argumentów. Gdzie nie zagram, krzyczą jebać bezczela. To mi płonie telefon, bo chcą Simbę na scenach. To jest wojna moich psycho i hejtów. Odbijam disem wszystko, nie ignoruj argumentów. To środowisko, to jad i wymioty. Portale typu hype programują puste głowy. Na plan klipu się spóźniłem 7 godzin, ale jak mnie zobaczyłeś, byłeś w stanie mnie przeprosić. Prochu nie tykam, odbijam twoje plotki. Przeprowadzisz test, kiedy naszczam ci do mordy. Sepleni w swoich disach, jakbyś był na zjeździe z fety. Albo chuja z ucha przeszczepili ci do gęby. Zero argumentów, miały lecieć SMS-y. Nie masz na mnie nic, to chcesz kurwo solóweczki. Mam coś, czego nie masz, a wydziarałeś sobie. Przyjmuję wyzwanie, chcesz to damy se po mordzie. Żadnych kamer i tak jest duża szopka. Hip-hop, piękna kultura lania się po mordach. To jest wojna moich psycho i hejtów. Odbijam disem wszystko, nie ignoruj argumentów. Gdzie nie zagram, krzyczą jebać bezczela. To mi płonie telefon, bo chcą Simbę na scenach. To jest wojna moich psycho i hejtów. Odbijam disem wszystko, nie ignoruj argumentów. To środowisko, to jad i wymioty. Portale typu hype programują puste głowy. W twoją stronę lecą odpowiednie słowa. Jedynie byłeś w stanie stary refren skopiować. Weszło ci w krew, jak kserowałeś kłamcy. Białostocki Juicy J użył starych picha punchy. Jak to jest być gównem pod twoim butem? Kurwa. Mówisz, że jestem bajkopisarzem, a na paróweczce zaprzeczasz temu swoim wersem, kurwa. Takie szambo składasz, że...